Format jest bardzo prosty, jak nazwa wskazuje, Mind the Gap, czyli po prostu gap to jest dziura w ziemi albo różne są rodzaje, ale w tym wypadku jest to dziura w ziemi, którą trzeba przeskoczyć.
Dla takiego szarego obywatela to może być trochę ciężko jakby wychwycić poziom trudności triku. No, trzeba jeździć na deskorolce, to jest akurat taka przeszkoda, która wymaga oceny osób, które jeżdżą już na deskorolce dosyć długo i znają wartości techniczne, więc my zwracamy uwagę na technikę, czy jest to wykonana swoją nogę, czy na drugą, czyli taką trochę nienaturalną dla nas. Prędkość, styl wykonania, czyli jak miękko, jak czysto, no ale po pierwsze poziom trudności triku, a tutaj trzeba jeździć na desce, żeby się po prostu na tym znać.
To jest jakby niewytłumaczalne. Po prostu zacząłem jeździć na deskorolce 16 lat temu i nie wyobrażam sobie życia bez deskorolki po dzień dzisiejszy i myślę, że aż mi nogi odpadną, będę na tej deskorolce jeździł.
Dziewczyny jak najbardziej są mile widziane, biorąc udział, wręcz witane z uśmiechem. Są osobne kategorie i dziewczyny są oceniane tak samo jak chłopaki, oprócz tego, że są po prostu inne kategorie. Dla dziewczyn jest inna kategoria, dla chłopaków jest inna.
Start jest od lat 16 i tak naprawdę tylko wyobraźnia nas tutaj ogranicza i kto ma lepszy pomysł, to może wymyślać sobie tylko to, na co ma ochotę, więc nic nas nie trzyma, nie ma ram żadnych, że trzeba zrobić to, to czy to. Trzeba po prostu skoczyć nad gapem.